Dobry człowiek, życzył nam, to, to jest fakt z ostatnich dni, z dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Morawiecki życzy nam radosnych świąt, ale nie tylko. Niech atmosfera serdeczności i życzliwości zagości w Państwa domach na cały nadchodzący rok. Niech nowy rok obfituje w sukcesy zawodowe i osobiste. No i tak prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki chce mi zapewnić obfitość sukcesów zawodowych i osobistych, że mi uniemożliwia razem z Ziobrą powrót na rynek pracy i y, czeka, żeby mnie pozbawiono wolności przez umieszczenie mnie w szpitalu psychiatrycznym. Ponieważ y, te życzenia, za te życzenia myśmy zapłacili, nawiasem mówiąc, to życzenia składał nam również pan prezydent Andrzej Duda z małżonką Agatą Kornhauser, Kornhauser Dudą, to ja, a czynią to oczywiście za nasze pieniądze, to skierowałem wniosek z pismem z dnia dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku do prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego o sporządzenie i doręczenie informacji publicznej w postaci podania kosztu, jaki Kancelaria Prezesa Rady Ministrów poniosła w związku z tymi życzeniami, i taki sam wniosek kierowałem również do prezydenta Andrzeja Dudy, żeby mi sporządził i doręczył informację publiczną w postaci podania kosztu no, produkcji i zamieszczenia tych życzeń w fakcie, a także orędzia noworocznego wyemitowanego przez program pierwszy Telewizji Polskiej. I tak